Polska zyska przyłączenie do systemu rurociągów NATO i rozbuduje tym samym swoją infrastrukturę paliwową. Dokument w tej sprawie podpisano dziś w Warszawie.
Mówimy o projekcie, który, jeżeli krok po kroku doprowadzimy ten projekt do finalizacji, będzie na poziomie 20 miliardów złotych. Mówimy o odcinku czy budowie rurociągów na odcinku 300 kilometrów od granicy z Niemcami do bazy PERN pod Bydgoszczą. I mówimy o jednej z największych inwestycji w bezpieczeństwo państwa polskiego w ciągu ostatnich 30 lat. To jest zdolność, która jest na miarę pozyskania na przykład myśliwca piątej generacji albo na miarę pozyskania jakiejś unikalnej zdolności, której brakuje polskiej armii.
Polski gaz ma być magazynowany nie u nas w kraju, a w Niemczech. W razie zagrożenia, np. wojny, Niemcy będą miały aż 50 dni, aby nam nasz gaz przekazać. To zagraża żywotnym interesom państwa.